Odpowiedział Jezus: czy dzień nie ma 12 godzin? Jeśli kto chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. Jeśli zaś kto chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła. To powiedział, potem rzekł do nich: Łazarz, nasz przyjaciel, zasnął, ale idę zbudzić go ze snu. Wtedy rzekli uczniowie do niego: Panie, jeśli zasnął, zdrów będzie. Ale Jezus mówił o jego śmierci. Oni zaś myśleli, że mówił o zwykłym śnie. Wtedy to rzekł im Jezus wyraźnie: Łazarz umarł. I raduję się, że tam nie byłem, ze względu na was, bo uwierzycie, lecz pójdźmy do niego. Wtedy rzekł Tomasz, zwany bliźniakiem, do współuczniów: pójdźmy i my, abyśmy razem z nim pomarli. Przyszedł wtedy Jezus i znalazł go już od 4 dni w grobie. A Betania była blisko Jerozolimy, około 15 stadiów. I przyszło wielu Żydów do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. A gdy więc Marta usłyszała, że Jezus idzie, wybiegła na jego spotkanie, ale Maria siedziała w domu. Rzekła więc Marta do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Ale i teraz wiem, że o cokolwiek byś prosił Boga, da ci to Bóg. Rzekł jej Jezus: zmartwychwstanie brat twój. Odpowiedziała mu Marta: wiem, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Rzekł jej Jezus: jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Rzecze mu: tak, Panie, ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. A gdy to powiedziała, odeszła i zawołała Marię, siostrę swoją, i rzekła jej w tajemnicy: Nauczyciel tu jest i woła cię. A ta, skoro to usłyszała, wstała śpiesznie i poszła do niego. A Jezus nie przyszedł do miasteczka, ale był na tym miejscu, gdzie go spotkała Marta. Żydzi więc, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, ujrzawszy, że Maria szybko wstała i wyszła, poszli za nią w mniemaniu, że idzie do grobu, aby tam płakać. Lecz gdy Maria przyszła tam, gdzie był Jezus, i ujrzała go, padła mu do nóg, mówiąc do niego: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł mój brat. Jezus wtedy, widząc ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy z nią przyszli, rozrzewnił się w duchu i wzruszył się i rzekł: Gdzie go położyliście? Rzekli do niego: Panie, pójdź i zobacz. I zapłakał Jezus.
Rzekli więc Żydzi, patrz, jak go miłował. A niektórzy z nich mówili, nie mógł ten, któremu ślepy otworzył oczy, uczynić, aby i ten nie umarł. Jezus znowu rozrzewniwszy się w sobie, poszedł do grobu. Była tam pieczara, u której wejścia leżał kamień. Rzekł Jezus, usuńcie ten kamień. Rzekła mu Marta, siostra umarłego, Panie, już cuchnie, bo już czwarty dzień w grobie. Rzekł jej Jezus, czy ci nie powiedziałem, że jeśli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą? Usunęli więc kamień, gdzie leżał umarły. A Jezus, wzniósłszy oczy w górę, rzekł, Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. A ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale powiedziałem to ze względu na lud stojący wokoło, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. A gdy to rzekł, zawołał donośnym głosem, Łazarzu, wyjdź. I wyszedł umarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus, rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Kochani, ta historia jest bardzo istotna dla nas tutaj zgromadzonych. Pan Jezus w tym właśnie zdarzeniu, także niezwykle bolesnym i smutnym. Tam też Łazarz miał braci nie miał, ale miał za to siostry dwie. One płakały z powodu straty swojego brata, ponieważ ten odszedł. Ta cała historia pokazuje nam, że ci ludzie położyli nadzieję w Panu Jezusie i nie zawiedli się. Dlatego, że nadzieją naszej chrześcijańskiej wiary jest zmartwychwstanie. Grób nie kończy naszego życia. On dopiero zaczyna zupełnie inny przedział w naszym życiu, życiu z Bogiem. Ale nadzieją ostateczną chrześcijan jest zmartwychwstanie. I Pan Jezus tutaj właśnie pokazał, że kiedy Łazarz, już właściwie jego ciało było w stanie rozkładu, On go wzbudził z martwych. Dlatego jest gwarancją naszej wiary. Jak dzisiaj często ludzie mówią, nikt stamtąd nie przyszedł i nikt jeszcze nam nie powiedział. Otóż ta historia mówi, że przyszedł i pokazał dowód na to, że Jezus jest zmartwychwstaniem i życiem. Jeśli ktoś w Panu Jezusie położył nadzieję, to nie jest to nadzieja głupiego, ale nadzieja człowieka, który wie o tym, że ten, który stworzył ten cały świat i ten, który nas odkupił, ma moc wzbudzić również z martwych tych wszystkich, którzy w nadziei zmartwychwstania zasnęli. Właściwie po co przyszedł Pan Jezus Chrystus? Dlaczego On tu na tym świecie się znalazł? Ponieważ my jako ludzie znaleźliśmy się w bardzo trudnym położeniu, niestety, bardzo trudnym. Ponieważ nasi pierwsi rodzice popadli w grzech i od tamtej pory mamy upadłą, grzeszną naturę.
Niestety grzech okazał się silniejszy niż człowiek, niż jego nawet dążenia do świętości, dążenia do dobra. Niestety grzech okazał swoją moc. Dlatego ten świat wygląda, jak wygląda. Zobaczcie, Bóg dał nam wolę, abyśmy podejmowali właściwe decyzje. I właśnie to jest najważniejsza decyzja, jaką w życiu człowiek musi podjąć, gdzie spędzi wieczność. Czy w nadziei zmartwychwstania, czy niestety również wieczność, ale bez nadziei. W tym miejscu, w którym sami wybraliśmy. To nie Bóg nas tam posyła. Bóg daje nam wybór. To Chrystus decyduje o tym. Tak jak wisiał między dwoma łotrami. Oni też mieli wybór. Zobaczcie, jeden odrzucił Pana Jezusa, a drugi przyszedł do Niego. I ten Pan Jezus Chrystus nie tylko odpuścił mu grzechy, ale również dał mu pewność zbawienia. W tych słowach, które do niego wyrzekł: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Sami widzimy, jak wielką nadzieję można położyć w Panu naszym Jezusie Chrystusie. I chociaż w ciele ten człowiek poniósł śmierć, to jednak w duchu oczekiwał na lepsze życie, na lepsze zmartwychwstanie. Dziękujemy Bogu za to, że Bóg przygotował dla nas, kiedy to wszystko minie, bo Pismo Święte mówi, że ziemia i niebiosa przeminą, ale słowa Pańskie nie przeminą. A apostoł Piotr mówi, że Bóg przygotował dla nas nowe niebiosa i nową ziemię. To jest nowe stworzenie, w którym będzie mieszkać sprawiedliwość. I to jest naszą nadzieją. Nie ta ziemia, ale ta przyszła ziemia, którą Bóg ją stworzy. Nie te niebiosa, ale przyszłe niebiosa, które również Pan Bóg stworzy. I to niebieskie Jeruzalem, do którego zdążamy, a które w opisie Księgi Objawienia, Apokalipsy jest 16 razy większe niż Polska. Tak, pomieścimy się na tej nowej ziemi i nowych niebiosach i w tym niebieskim Jeruzalem. Kochani, tak bardzo ważną rzeczą jest, jak nasze decyzje wpływają na nasze życie. Nie tylko doczesne, ale oczywiście i przyszłe. A więc po co Pan Jezus przyszedł? Pan Jezus przyszedł na tę ziemię po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie, aby nas wyzwolić spod panowania grzechu. On po to przyszedł. On również posłał swego Świętego Ducha. Po co? Aby nas przekonał, że wszyscy jesteśmy grzesznikami i sami nie osiągniemy życia wiecznego. To jest niemożliwe. Bez Pana Jezusa jest to po prostu nieosiągalne. Następna prawda, którą również Pan Jezus powiedział, gdybyście znali dar Boży. O czym Pan Jezus mówi? Że zbawienie jest darem łaski Bożej. I nie można sobie uczynkami na to zasłużyć, jak też apostoł Paweł mówi w liście do Efezjan, albowiem łaską zbawieni jesteście i to nie z was, Boży to dar, nie z ludzkich uczynków, aby się nikt przed Bogiem z własnych zasług nie chlubił.
To jest Boże Słowo. Tak ono uczy. Dlatego w Starym Testamencie mieliśmy zupełnie inną Ewangelię. Kto wytrwa do końca, prawda? Albo inaczej. Po śmierci dopiero się okaże, gdzie kto pójdzie. Pan Jezus daje zupełnie inną nadzieję, że każdy, kto wierzy w Pana Jezusa, ma już życie wieczne. Czyli jeszcze za życia może mieć pewność, gdzie pójdzie po śmierci. Czy to nie jest cudowna, wspaniała i pewna nadzieja? A więc mówi wyraźnie Pan Jezus o tym, że jesteśmy zgubionymi grzesznikami, że przyszedł na tę ziemię po to, aby dać nam dar łaski zbawienia. I następna rzecz bardzo ważna, którą Pan Jezus powiedział. I gdyby znała tego, gdybyście znali tego, który mówi, nie tylko z historii, ale kiedy otwieramy Pismo Święte, kiedy czytamy i Boży Syn przez swojego Ducha do nas przemawia, poznajemy Jego. I co poznajemy? Ja jestem droga, prawda i życie, mówi Pan Jezus. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Nie ma żadnych innych pośredników między nami a Bogiem, jak tylko Chrystus. To są słowa samego Chrystusa. My przecież nie będziemy dyskutować ani podważać tego, co powiedział sam Pan Jezus Chrystus. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Myślę, że jest to bardzo ważna rzecz. Jeśli chcemy być zbawieni, musimy przyjść pobudzeni Słowem Boga, Ewangelią do Pana Jezusa, aby złożyć Mu nie tylko grzechy, ale też swoje grzeszne życie, aby On stał się tym, który naszym życiem kieruje. Jeśli On jest za sterami naszego życia, to wiemy, że na pewno do domu Ojca nas doprowadzi. Bo Pismo Święte mówi, idę przygotować wam miejsce. I On tam właśnie poszedł na miejsce przygotować. A kiedy przygotuję wam miejsce, przyjdę po was, abyście gdzie ja jestem i wy byli. To jest prawdziwa nadzieja chrześcijan. Nie historycznego Jezusa, nie jakiejś religii, ale żywej wiary, która jest właśnie oparta na Słowie Bożym, ponieważ zbudowani jesteśmy na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. Co się stanie zatem, kiedy przyjdziemy do Pana Jezusa albo przyjdziesz do Pana Jezusa z wyznaniem swoich grzechów i złożysz Mu swoje życie? Krew Chrystusa, która została przelana na Golgocie, ma moc przez wiarę obmyć każdego z jego grzechów. Tak, ona jest skuteczna przez wiarę. I następna rzecz, która jest istotna, otrzymujemy Ducha Świętego, a wraz z Duchem Świętym nową naturę. Nie, nie, nie przez ceremonię ani inne rzeczy otrzymujemy Ducha Świętego. Spójrzmy na chwilę na Pana Jezusa, tak jak śpiewaliśmy, zwróć swój wzrok na Jezusa i widzimy, że żołnierz przebija bok Pana Jezusa. I co wypływa z tego boku? Krew i woda. Krew dla naszego oczyszczenia i zbawienia, a woda jest obrazem Ducha Świętego, którego otrzymuje każdy, kto jest posłuszny Ewangelii i wierzy w Pana Jezusa.
Następstwem tego jest, jak Pismo Święte mówi, kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare życie przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. Życie z Jezusem jest cudowne, jako Panem i Zbawicielem. Dziękujemy Bogu za to, że właśnie to życie pociągało nie tylko nas i pociąga, ale też pociągało Piotra i dlatego myślę, że Pan Jezus jest nadzieją Jego zmartwychwstania. Jest to bardzo ważne, kochani, powinniśmy o tym pamiętać. Oczywiście, czy możemy mieć pewność? Pismo Święte mówi, że tak, możemy mieć pewność, bo usprawiedliwieni tedy z wiary pokój mamy z Bogiem. Pokój możemy mieć tylko wtedy, jeśli mamy pewność, że nasze grzechy zostały przebaczone. Co dalej? Kiedy otrzymamy Ducha Świętego, Duch Święty świadczy z duchem naszym, że Bożymi dziećmi staliśmy się. To jest coś niesamowitego. Bóg swoje dzieci prowadzi do chwały. Dziękujemy za to. Dlatego Pismo Święte mówi, że tych, którzy zaufali Chrystusowi, Duch Boży prowadzi i dlatego jest to świadectwo, że jesteśmy Bożymi dziećmi, że staliśmy się Bożymi dziećmi. Oczywiście Pan Jezus nie jest sługą grzechu, więc nie będzie nas prowadził nigdy do grzesznego życia, ale będzie nas prowadził do chwały, aby przez nasze życie, nasze świadectwo naszego życia uwielbiony był Pan Jezus Chrystus. To jest bardzo ważne. A więc, kochani, Piotr miał taki czas, kiedy mógł zadecydować o tym, w kim położyć całkowicie swoją ufność. My, będący tutaj, możemy się nad tym zastanowić, że mamy jeszcze czasu trochę, nie wiemy ile, dlatego Pismo Święte mówi, dziś jeśli głos Jego usłyszycie, głos Boży, głos Ewangelii, nie zatwardzajcie serc waszych, gdy Chrystus przez słowa Ewangelii przemawia do naszych serc. Niech Duch Święty oświeci nasze umysły, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Niech też Bóg oświeci nasze serca, wszystkich tu zgromadzonych, abyśmy zobaczyli, że tylko Pan Jezus Chrystus może zgładzić grzechy nasze. I przez tą ofiarę, przez wiarę to się właśnie dokonuje. Jest to bardzo ważne. I zaprośmy Pana Jezusa przez Ewangelię, aby On chciał zamieszkać w naszych glinianych naczyniach, bo Pismo Święte mówi, a mamy ten skarb w naczyniach glinianych. Cudowna rzecz, że Pan Jezus Chrystus nie chciał zamieszkać w świątynią ręką ludzką zbudowanych, w potężnych gmachach, bazylikach. Pismo Święte mówi, że Bóg tam nie chce mieszkać. A gdzie Bóg chce mieszkać?
Twoje serce jest miejscem, gdzie Bóg chce mieszkać. Niedawno były takie święta i wiele osób z nas obchodziło to święta. Mówiliśmy o tym, że przyszedł Pan Jezus na ten świat. Ale największym problemem było to, że miejsca dla Niego nie było. Dzisiaj, kochani, wszystko się niby może otwierać przed Panem Jezusem, ale najciaśniej jest otworzyć swoje serce. Najtrudniej. Aby Pan Jezus Chrystus tam zamieszkał, aby On tam zasiadł na tronie twojego życia, aby mógł panować i prowadzić cię do cudownego zbawienia, które przygotował dla nas, do wspaniałej nadziei. Każdy, kto w Pana Jezusa wierzy, Pismo Święte mówi, nie będzie zawstydzony, nie będzie się wstydził. Mogę być tu króciutkim świadectwem. Zaufałem Panu Jezusowi 41 lat temu. I do tej pory nigdy, nigdy na Nim się nie zawiodłem. A Słowo Boże jest prawdą. I dziękuję Bogu za to, że nigdy nie znalazłem nic fałszywego, nic pokrętnego, nic nieprawdziwego w Bożym Słowie. Dziękuję Bogu, że Bóg nas nie pozostawił samych. Zobaczcie, jak to dziwnie jest. Wszyscy mamy prawie komórki w kieszeniach. Mamy możliwość komunikowania się z naszymi bliskimi, prawda? Czy myślicie, że Bóg zostawił nas bez żadnej możliwości komunikowania się z Nim? Otóż dał nam nie tylko Ducha Świętego, ale dał nam Pismo Święte. To jest ten Boży komunikator, przez który możemy się z Bogiem porozumiewać. Wiedzieć, co Bóg od nas chce, a w modlitwach możemy powiedzieć, co my od Niego chcemy. Kochani, chciałbym prosić was, abyśmy zaśpiewali wspólnie taką pieśń. To jest czternastka Zadendy. O nie smuć się, bo ci, którzy położyli w Panu naszym Jezusie Chrystusie nadzieję, nie muszą się smucić, gdyż nadzieją jest ich zmartwychwstanie. Zaśpiewajmy tą pieśń.